Widzę, że się nudzisz. To naklej ceny na te szyszki. Na wszystkie? A co, jakiś problem? Nie no, to trochę dużo. Oj, kochany, ty się jeszcze w życiu wiele musisz nauczyć. Bo wiesz, mówią, że praca influencera jest najcięższa na świecie. Ale kto w sklepiku szkolnym pracował, ten w cyrku się nie śmieje. Rachcia! Y, już! Dzisiaj czeka cię szkolenie. Jak ktoś prosi o gumę kulkę, ale brakuje mu dziesięciu groszy. Co robisz? No nie daję, guma kulka kosztuje dziesięć groszy. Nie no, tyle to kosztowała może przed inflacją. Teraz jest pięć złotych za jedną. Także jak mu dziesięciu groszy brakuje, no to już wpisujesz na zeszyt. Ale z przestrogą, że następnym razem będzie płacił odsetki. Yy, okej. Sytuacja numer dwa. Jestem gotowy. Klient przychodzi i prosi o pałę. Y, pałę? Co robisz? Zgłaszam do wychowawcy. W sklepiku szkolnym takie propozycje? No głupi klienta chcesz stracić? Pytasz fromage czy solona? A, taka pała. No nie mów, że nie znasz pały fromage. No... Ja naprawdę nie wiem, kto rozpatrywał twoje C V.